pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Do sześć lewy trzydzieści. Do sześć prawy pięćdziesiąt. sześć prawy sto. Długi sześć lewy zacisk do cztery pięćdziesiąt. Długi sześć prawy sto prostój. sześć prawy siedemdziesiąt. Długi sześć lewy sto. pięć lewy przez szczyt siedemdziesiąt. Długi pięć prawy. Do sześć prawy i pięć lewy otwarty i sześć lewy. Do prawy i pięć lewy siedemdziesiąt. Długi pięć prawy pięćdziesiąt. Długi sześć prawy i długi pięć lewy otwarty. sto pięćdziesiąt. Długi lewy zacisk do cztery pięćdziesiąt. sześć lewy. I sześć prawy, trzymaj wewnętrzną. Ostrożnie. sześć lewy. I pięć prawy. siedemdziesiąt prostój. Trzymaj prawą przez szczyt i sześć lewy i długi pięć prawy otwarty. Do sześć lewy i sześć prawy przez wieś. pięćdziesiąt. Bardzo długi sześć lewy. Do sześć prawy i sześć lewy. pięćdziesiąt prostój. sześć prawy, siedemdziesiąt. Bardzo długi sześć lewy. I sześć prawy, i lewy, i pięć lewy. sto prostój. pięć prawy, pięćdziesiąt prostój. pięć lewy i długi sześć lewy. Do pięć prawy i sześć lewy, trzydzieści. I pięć prawy, i cztery lewy, i pięć prawy. Do sześć lewy i cztery prawy, trzydzieści prostój. pięć lewy otwarty, długi i cztery lewy przez metę, trzydzieści do stopu.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. siedemdziesiąt, skręt dwa prawy. I długi sześć lewy i sześć prawy. I szczyt sześć i ostrożnie pięć prawy przez dziurę. I długi sześć lewy zacisk do pięć, pięćdziesiąt. I szczyt sześć i sześć lewy, trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt do sześć lewy. Do pięć lewy, trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk i cztery lewy. Do sześć lewy i długi sześć prawy. Do sześć lewy i trzymaj prawą przez szczyt i długi cztery lewy. Wąsko. pięćdziesiąt, długi szczyt, pięćdziesiąt. Hopa, siedemdziesiąt, hopa, siedemdziesiąt. Hopa, sto dwadzieścia. Hopa i ostrożnie pięć lewy i sześć prawy. trzydzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt. Skręt trzy prawy. I sześć lewy, sto. sześć prawy, siedemdziesiąt. Długi szczyt, trzymaj lewej. I pięć prawy. Do sześć lewy otwarty, pięćdziesiąt. Długi sześć lewy wąsko i most, siedemdziesiąt. sześć lewy, sto. pięć prawy i bardzo długi sześć prawy otwarty. siedemdziesiąt. Ostrożnie, długi lewy zacisk do cztery przez szczyt i pięć prawy. Do długi sześć lewy, trzydzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie, sześć prawy i cztery lewy wąsko. pięćdziesiąt. Bardzo długi sześć prawy. trzydzieści. Ostrożnie, trzy lewy i skręt trzy prawy. I sześć lewy przez metę, pięćdziesiąt do stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. siedemdziesiąt, długi pięć lewy. pięćdziesiąt, długi sześć prawy. I lewy i cztery prawy otwarty, siedemdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk przez szczyt.
Do ostrożnie, długi pięć lewy zacisk, do skręt cztery. trzydzieści pięć prawy, siedemdziesiąt. Szczyt, trzymaj prawej i długi sześć lewy. pięćdziesiąt, hopa i ostrożnie cztery lewy. I sześć prawy przez szczyt, i cztery prawy, i trzy lewy. I pięć prawy otwarty przez szczyt, i pięć prawy, i cztery lewy. siedemdziesiąt, hopa i sześć lewy. trzydzieści, długi sześć prawy i trzy prawy przez szczyt. trzydzieści pięć lewy otwarty, trzymaj wewnętrzną. trzydzieści sześć lewy przez szczyt, trzymaj wewnętrzną. trzydzieści pięć prawy otwarty. trzydzieści sześć lewy, trzydzieści. Bardzo długi sześć lewy i skręt dwa lewy za ogrodzeniem. I długi sześć prawy, trzydzieści. sześć prawy, pięćdziesiąt prostój, trzy prawy otwarty. Długi szczyt i pięć lewy, sto. Ostrożnie, prawy przy domu i skręt dwa lewy. pięćdziesiąt, sześć lewy, sto. Długi cztery prawy przez szczyt, trzydzieści. Długi sześć lewy i sześć prawy. Długi pięć lewy zacisk, trzy prawy, szuter. siedemdziesiąt prostój, pięć prawy. Do sześć lewy, sto prostój. trzy prawy. Do długi sześć lewy przez most, pięćdziesiąt. Prawy i pięć lewy. I sześć prawy otwarty i pięć prawy. Do długi sześć prawy. I szczyt i długi sześć lewy. Ostrożnie, pięć prawy, wąsko i sześć lewy. sto przez szczyt, meta, pięć prawy do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sto, sześć lewy na most. I pięć prawy i sześć lewy, trzydzieści. Długi sześć lewy przez szczyt otwarty. trzydzieści, hopa, trzydzieści, trzymaj lewą przez szczyt.
I sześć prawy i hopa, i hopa. Do sześć lewy i wąski most pięćdziesiąt. Długi cztery lewy przez szczyt otwarty. pięćdziesiąt. I skręt trzy prawy. I sześć lewy i szczyt. I długi pięć prawy zacisk. I skręt dwa lewy. Szczyt trzydzieści. Długi szczyt i długi sześć lewy. I ostrożnie, trzymaj prawej przez szczyt i skręt trzy lewy, lód. I długi pięć lewy. I długi sześć prawy zacisk do trzy. trzydzieści. Długi lewy zacisk do pięć. pięćdziesiąt. sześć lewy trzydzieści. Długi cztery prawy. Do sześć lewy pięćdziesiąt. Skręt dwa prawy. I sześć lewy zacisk do cztery. I sześć prawy zacisk do trzy. Do długi sześć prawy pięćdziesiąt. Długi sześć lewy zacisk do cztery pięćdziesiąt. sześć prawy pięćdziesiąt. Długi pięć lewy zacisk sto. Długi cztery prawy otwarty do pięć. pięćdziesiąt. sześć lewy otwarty sto. Dziura i hopa sto. Ostrożnie skręt dwa lewy. I sześć prawy sto. sześć lewy i skręt cztery prawy siedemdziesiąt. Długi sześć prawy. Do pięć lewy pięćdziesiąt. sześć prawy przez metę pięćdziesiąt do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, pięć prawy. I pięć lewy i dwa prawy. Do sześć lewy trzydzieści.
Długi sześć prawy. Do sześć lewy i długi pięć prawy zacisk do trzy, wąsko. I ostrożnie dziura, na most i duża hopa i dwa lewy. I długi dwa prawy zacisk. I sześć lewy i dwa prawy zacisk. I sześć lewy otwarty, siedemdziesiąt. Bardzo długi sześć prawy i lewy i dwa prawy. Do sześć lewy i długi trzy prawy. Do pięć prawy. pięć lewy, wąsko, pięćdziesiąt. Długi pięć lewy zacisk do cztery, wąsko i pięć prawy. Do sześć prawy i lewy i dwa prawy. trzydzieści, długi trzy prawy zacisk. Do długi pięć lewy i trzy prawy, otwarty długi. I sześć prawy i pięć lewy. sto prostój przez metę i stop.